Siemanko, z tej strony DżoDżo i dzisiaj mam dla Was znowu dużą paczuszkę prosto od magicznej kostki. Zapraszam Was do wczorajszego unboxingu. Wczoraj też był unboxing trochę mniejszy od Lightik. Tam oprócz kostek przyszło jeszcze coś jednego ciekawego i słuchajcie, mam tu paczkę, w której jest dużo kostek, w której jest dość dużo kostek prosto od magicznej kostki i ja chyba zacznę to zaznaczać, bo ostatnio po-, zaczynają pojawiać się u mnie kostki przedpremierowo, tak jak było to z Gansem, z Walkiem trzy czy z Pyrką od Mofang G. Więc zaznaczam już Wam na samym wstępie, te kostki, które tutaj odpakowuję, są dostępne u magicznej kostki na sklepie. Wszystkie te kostki miały już swoją premierę, także jeśli tylko chcecie, możecie je kupić. I jak widzicie, mamy przed sobą sześć kostek, sześć różnych kostek. Słuchajcie, zacznijmy od największej, bo ta mnie interesuje najbardziej. Często tak jest, że duże kostki są bardziej interesujące. Mamy tutaj, albo wiecie co, odwijmy z folii. Nie będziemy się potem z tym bawić. Pohałasujmy na początku odcinka, teraz Wam pohałasuję, a potem już będzie spokój. I jeszcze jedna. <laughs> Sześć kostek. O, to jest nieprzyjemny dźwięk. E, dobra, <laughs> koniec z tym nieprzyjemnym dźwiękiem. E, sześć kostek przed nami. Sześć kostek, jedna, że tak powiem, powtórka, ale dlaczego przyszła, to już Wam mówię. E, zacznijmy od największej, tak? Czyli kostka z napisem cztery na cztery na cztery, ale nie jest to czwórka, ponieważ jest to Master Kilominx. Master Kilominx, chociaż często też był nazywany po prostu Kilominxem, z tego co pamiętam. E, czyli o ile zwykły Megaminx jest kostką trzy na trzy, że tak to ujmę, czyli ma center i wokół każdego centra tam po jednym rzędzie, tak tutaj mamy kostkę cztery na cztery. Po pierwsze naklejki w środku, gratis, które są, no, od ShengShou dorzucane, jakby coś się zepsuło. I sama kostka, która jest cholernie tłusta. Kostka jest strasznie tłusta, już wam to mogę powiedzieć. No jest to nic innego jak Master Kilominx. Ostatnio ShengShou wydało Kilominxa, czyli takiego Megaminxa dwa na dwa. Teraz mamy Megaminxa cztery na cztery. Kolory standardowe, nie ma co tu dużo opisywać, jak ta kostka się rusza. Jest dość ciężka i dość duża. A jak się rusza? Wow. Jak to się fajnie porusza, ale gładziutko. Powiem wam, no to jest... O ile ShengShou już dawno zaczęło przegrywać, no już przegrało chyba na rynku speed cube, speed cubingu, takiego typowego, czyli szybkich kostek, o tyle te kostki, modyfikacje są świetne. Gigaminx, który był, tak? Teraz ten Master Kilominx. Nie było kostek tak dużych, o takiej budowie, które by się tak dobrze poruszały. To jest świetne, to jest po prostu super. I naprawdę kostka porusza się wspaniale. Zobaczcie, nie ma żadnego problemu, nic nie haczy. Mogę sobie dwoma ściankami naraz ruszać.
Mega. Jak już jesteśmy przy ShengShou, to przy ShengShou zostańmy, ponieważ ShengShou wydało nową trójkę. Trójkę troszkę droższą niż te wszystkie budżetówki, które były dotychczas. Ja ten nóż sobie może zostawię. Trójkę, która się nazywa... Oczywiście Radek nie pamięta, jak się nazywa. Na stronie Magicznej Kostki jest yy, opisane. <laughs> Jest ta nazwa, ja zapomniałem. Instrukcja, no to co zawsze, to wiecie, ja tam na pudełka nie zwracam dużej uwagi. Mamy kostkę ShengShou, plastik biały, naklejki ładne, fluo. Nie są oczywiście takie super fluorescencyjne, nie świecą w ciemności, ale tak się nazywa ten typ naklejek fluo, dość jasne, zaokrąglone. No. Coś pomieszałem. <laughs> Wow, ale powiem wam, że... Wow. No, czyżby ShengShou chciało wrócić na rynek? Dopiero co powiedziałem, że przegrali, a tu rzeczywiście fajna kostka. Wow, wow, wow. No, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Ja wiem, że często używam tych samych słów cały czas. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo ta kostka porusza się świetnie. Nawet Oskar, powiem wam, że wydał z siebie dźwięk zachwytu. Yy... Kurde. No, powiem wam, że tego się po ShengShou nie spodziewałem, bo o ile Legend okazało się dla mnie no wtopą wielką, ponieważ było słabą kością, na pewno słabszą od Aurory. I no szkoda, że zrezygnowali z Aurory na rzecz Legend, o tyle ta kostka jest naprawdę świetna. Powiem wam, że trójka na wysokim poziomie. Trójka, przejdźmy do tej kostki. Valk trzy. No, Valk trzy u mnie na kanale był, ale jak wiecie, ja też robię prezentację dla Magicznej Kostki, także u Magicznej Kostki na kanale możecie znaleźć prezentację kostek robione przeze mnie. No i z racji tego, że Valk trzy nie przyszedł do mnie w pełnym rynsztunku, tylko sama kostka, dlatego tutaj mamy to, jak wygląda w pudełku. Dla was pokażę, bo też może was to ciekawić. Nie chcę wyjść ta kostka. Tak Valk wygląda w pudełku. Mamy pudełeczko i w środku kosteczkę. Szkoda, bo kostka przychodzi bez, bez opakowania plastikowego. A opakowanie jest naprawdę świetne. No o samej kostce się nie będę wypowiadał, wszyscy już wiemy jaka jest. W środku tam coś jeszcze jest i to mnie interesuje. Jest taka koperta, otwórzmy ją sobie. I co mamy w kopercie? Co mamy w tej kopercie? W kopercie mamy naklejeczki. Tutaj mamy Solution podpisane przez Matsa. Tak, i to jest właśnie też Q R kody. Możecie sobie, słuchajcie, macie Q R kod do zeskanowania. Wideo, introduction video. No i tutaj macie jeszcze dwa, czyli Solution i Valk trzy. I to są kody po prostu z poradnikiem, jak kostkę układać, stworzonym przez Matsa. Mats stworzył taki poradnik. Tu jest jakaś wiadomość od Matsa, też wam zostawiam, możecie sobie przeczytać. No i duża wlepka The Valk. Taka duża wlepka, dobra, to odstawiamy na bok. Pudełka nas obchodzą najmniej. Przejdźmy dalej do następnych kostek, bo trochę tego jest, a ja się ociągam.
Nowy Megaminx. Megaminx Yong Yun Guan Hu, czyli kolejny Megaminx od Moyu. Y J raczej tutaj jest sygnowany Y J-em, ale jak wiecie, Moyu Y J to jest to samo. No Moyu zawaliło Megaminxa wcześniej. Ten też już widzę, tak, ma takie dziwne detale. No, no nie. <laughs> Już miałem przez chwilę powiedzieć, że jest nawet spoko. No nie jest to jakiś strasznie zły Megaminx, ale powiem wam, no liczyłem na coś więcej, biorąc pod uwagę, że hmm, Megaminx, który wyszedł od ShengShou, jest naprawdę dobry. Mofange wydało swoje Megaminxy, które są świetne. No ten od ShengShou też jest świetny, to liczyłem, że coś fajnego tutaj Y J pokaże, ale tak nie jest. Powiem wam, że średni ten Megaminx. Już nie będę się, już muszę uczyć, że się nie ekscytować kostką po pierwszych wrażeniach, raczej być krytycznym, a potem poprawić. No i ten Megaminx nie jest zbyt dobry jak dla mnie, ale śmiem twierdzić, jako że jestem leniem i oczywiście nie przeglądałem, ile te kostki kosztują, także nie powiem wam tego, ale podejrzewam, że jako że ma dopisek Guan, tak jak są kostki Guan, Long i T P, to również w tym wypadku kostka jest po prostu tania. To będzie pewnie tak działało, że to jest kostka, która ma być tania i dla wszystkich. Najlepsza nie jest, tak? Tyle wam powiem. Przejdźmy do następnych kostek od Moyu. Następne kostki od Moyu. Po pierwsze Pyraminx. To mnie troszkę mniej obchodzi, że tak powiem. Bardzo się ostatnio cieszyłem z Megaminxa od Mofange, który jest naprawdę świetny, ale Moyu też wydało Megaminxa opartego na magnesach. W środku instrukcje to mnie nigdy nie obchodzi, ponieważ ja te kostki umiem układać. Pudełko też mnie nigdy nie obchodzi. No i mamy samą kostkę. O, brzydko sprężynki brzmią. I słuchajcie, no powiem wam szczerze, że tak na pierwsze ruchy też jest oczywiście zastosowane to, co ostatnio w pyrkach i we wszystkich kostkach, czyli tu jest primary, gdzie się da. Yy, rzeczywiście też są jakieś magnesy w środku. Czekajcie, może dam radę wyjąć i wam pokazać. Ale kurde, no... Pytałem Rafała, to Rafał tam mówił, że jest wolniejszy od Moyu. No rzeczywiście, ten, ta pyrka jest spoko, jest szybka, ale jest bardzo luźna. Nie jest taka stabilna jak ta od Mofange. Ja teraz będę przez pryzmat tamtej oceniał, no ale tak chyba trzeba, no nie, ciężko jest, wiecie. Można oceniać yy, kostkę w sposób taki, jakby tylko ona istniała na rynku, ale po co, skoro najlepiej porównać do innych. I ja tak często oceniam, mam nadzieję, że nie jest to złe w waszym odczuciu. Yy, nie wyjmę wam części, ale no... Magnesy, no tipy są chyba bez magnesów, bo nie czuję tutaj, że jakiś magnes mnie wspomagał. Zobaczcie, nie ma czegoś takiego jak w Mofange. Sama kostka Też te magnesy jakby, mam wrażenie, że w ogóle te magnesy nie łapią. Patrzcie. Kręcę sobie, kręcę. Nie ma żadnego miejsca, w którym magnes by miał złapać. Nie jest, nie chodzi tak gładziutko jak Mofange. No to taki, wydaje mi się, te magnesy tutaj to taki pic na wodę bardziej. No niby są, ale ja tu nie odczuwam, żeby jakiś magnes coś łapał. Nie, nie odczuwam, że jakoś pomagały te magnesy. Dobra, ostatnia kostka z tych wszystkich, bo bardzo długi się robi ten unboxing. Znowu nie potrzebujemy, ale co to jest? To jest Moyu Weichuang G T S, czyli nowa piątka od Moyu, która podobno jest bardzo, bardzo, bardzo dobra. Ja ostatnio miałem dużo zmian, jeśli chodzi o piątki, bo przyszedł Bochuang G T, bardzo się zajarałem, układałem, bo podob-, spodobały mi się piątki, potem przyszedł mi Wushuang od y, Mofange, który się okazał dla mnie lepszy, a teraz Weichuang G T S, który podobno jest w ogóle najlepszy. No kostka jest na pewno droższa. Niestety, jak to od Moyu, ale sprawdźmy. O, i mamy pierwszą sprawę. <laughs> Loka mamy, mamy brzydkiego loka, ale szybko wszystko wróciło na miejsce. Pff, co mogę powiedzieć? Kurczę, no powiem wam szczerze, że ta kostka porusza się fajnie, przyznaję, ale nie wydaje mi się, że miała być lepsza od Wushuanga, tak na pierwszy rzut oka. Wushuang wydaje mi się, że porusza się luźniej. Nie mam go tu pod ręką, kurczę. Kurczę, kurczę, albo mam go pod ręką, poczekajcie. Jak dobrze, że ostatnio jechałem i wszystko miałem w plecaku. Tu jest Wushuang, który no dokładnie, porusza się według mnie szybciej, jest mniej zamulony. Ale z drugiej strony, on nie będę y, od razu na straty dawał y, tego Weichuanga G T S, ponieważ pamiętajmy, no kostka dopiero co jest wyjęta z opakowania. Ja sobie na tej kostce trochę poukładam, to mnie ciekawi najbardziej. Z tych wszystkich kostek ciekawi mnie najbardziej to i trójeczko od ShengShou. Walka już mieliście, no to walka nie będę recenzował, ale resztę kostek oczywiście zrecenzuję. Przede wszystkim te dwie, czyli trójkę od ShengShou i piątkę Weichuang G T S. No powiem wam na pierwszy, tak na pierwsze ruchy raczej nie jest to coś, co by od razu przekonało mnie, żeby wiecie, że przerzucić się na tą kostkę. Nie ma tu czegoś takiego, po czym stwierdzę, tak, to jest ta kość, muszę na niej układać. No nie, nie czuję czegoś takiego. Wiem, że ciężko teraz naprawdę, jak to ostatnio ktoś wspomniał, gdy pisałem tam o Walku trzy na grupie Speedcuberzy Polska, ktoś wspomniał, że ciężko teraz yy, żądać, wymagać, żeby nagle kostka sprawiła, że yy, będzie wielki boom na nią. No rzeczywiście ciężko to wymagać, ale z drugiej strony no myślałem, że będzie trochę lepiej. Tak wam powiem. Nadal mi się wydaje, że na pierwszy rzut oka Wushuang nadal jest lepszy, ten Wushuang od Mofange, ale to jest do testów. Słuchajcie, sześć kostek, będzie pięć recenzji, Walk już był, ale dla was, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, gdy takiego Walka sobie kupicie, jak przychodzi. Miłe bardzo zaskoczenie, trójka od ShengShou, która naprawdę porusza się bardzo dobrze i jestem pozytywnie zaskoczony. Myślałem, że to znowu będzie takie Takie byle co, no ale teraz rzeczywiście jakość ShengShou idzie w parze z naprawdę dobrą kostką. Z tego może być coś fajnego i ta kostka porusza się naprawdę fajnie. Kolejna budżetówka, chociaż nie już tak tania, ale nadal budżetówka w miarę, którą będę chyba mógł polecać. Ale na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać w komentarzach, którą w ogóle wy chcielibyście recenzję zobaczyć jak najszybciej. Ja postaram się wziąć to pod uwagę. No i nagrać, znaczy no postaram, na pewno wezmę to pod uwagę, więc jeśli będą wszyscy, wszyscy będą chcieli zobaczyć recenzję tego Megaminxa, no to zrobię recenzję tego Megaminxa, chociaż twierdzę, że nie jest on zbyt dobry. Dobra, na dzisiaj to wszystko, bo się znowu rozgadałem. Wbijajcie na magiczną kostkę, tam możecie te kostki sobie kupić. Oczywiście zapraszam na moje fanpage, na moje Instagramie i na to wszystko tam się co jakiś czas na Instagramie pojawiać będzie jakiś konkurs. Okej, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Widzimy się w następnych filmach. A, i w ogóle w ostatnim filmie, w ostatnim wczorajszym unboxingu otworzyłem swoją kostkę numer sto dziewięćdziesiąt dziewięć i dwieście. dwieście kostek w kolekcji, teraz już troszkę więcej. Yy, no, chyba wiecie, co to oznacza. Ale z tym zostawiam Was już, żebyście sami sobie dopowiedzieli. Widzimy się w następnych filmach. Cześć!